Cześć, witamy z hodowli Duchy Gór. Dzisiaj taki temat, jak wybrać, jak kupić i skąd takiego owczarka środkowoazjatyckiego. To jest kontynuacja jakby pierwszego odcinka kręconego w zimie z tą moją szóstką tych czarnuchów i turkmenką. Zaraz one tu biegają, zaraz je zobaczycie, ją też puszczę. No co, teraz w moich rękach gorilla. Sześciomiesięczna suka. Wszystkie na tym filmie psy mają 6 miesięcy, które będą pokazane, będą miały. Potężna samica, coś przepięknego, ale pamiętajmy o tym, że psy XXXXXL, które teraz niektórzy sprzedają, to są psy XXXXL, ale nie Azjaty, kochani. Nie ma czegoś takiego po prostu. Jak chcecie Państwo nabyć Azjatę XXXXL, to proszę nabyć, ale proszę nie mylić tego z Azjatą, broń Boże, bo to nie jest Azjata. I tutaj mamy przykład sześciomiesięcznych psów, sześciomiesięcznej potężnej samicy, potężnej po prostu, o przepięknej głowie. No tu wszystkie mają te głowy, podwójne cegły psy, bo ja takie głowy po prostu uwielbiam. Uszy i ogon, bo to jest gorilla Duchy Gór. Zobaczycie w porównaniu z innymi psami, jaka ona jest wielka, jak się przepięknie porusza, ale nie ma żadnego entropium. Prawidłowy, nożycowy, przepiękny zgryz, przecudny. I ta fantastyczna, fantastyczna po prostu głowa. No idź sobie, gorilko, możesz sobie już iść. Chodź, gorileczko kochana, chodź, no chodź. Tak, już sobie możesz iść. Potężne suczysko, ogromne, wręcz ogromne. Przecudna suka. Lekka w ruchu, proszę zobaczyć, jaka leciutka w ruchu. I tam mamy oczywiście resztę całej łobuzerii mojej, czyli moją fantastyczną szóstkę. I teraz tak, dzisiaj taki temat trochę niewdzięczny, ja takich tematów nie lubię, ale ponieważ dzieje się nie za dobrze, to muszę o tym powiedzieć. No, uważam, że ponoszę też za to jakąś odpowiedzialność, żeby Państwa pouczyć. Mianowicie, żeby takiego psa nabyć, który ma być przede wszystkim tak, psem zdrowym psychicznie, psem, który powinien posiadać rodowód, bo po tym rodowodzie dochodzimy do jego przodków. Chodźcie, możemy to sobie wszystko sprawdzić, prawda? Zweryfikować, to jest bardzo ważne. I teraz taki apel, naprawdę. Jeżeli macie dzieci, bo ja nakręciłem wcześniej film o socjalizacji, proszę sobie wejdźcie i zobaczcie sobie ten film. Jeżeli chcecie mieć psa zdrowego, mądrego Azjatę, to nie kupujcie psów z pseudohodowli. I teraz dlaczego?
No dlatego, że jak będziecie kupować te psy z pseudohodowli, to przede wszystkim sprawdźcie, sprawdzić trzeba, czy taki pseuduch, bo te pseudohodowle się reklamują jako normalne hodowle. I to jest bzdura. Trzeba się spytać, czy te psy, czy ta hodowla jest zarejestrowana w Związku Kynologicznym w Polsce. To jest po pierwsze. Czy ta hodowla należy do FCI, nie do jakiegoś stowarzyszenia i tak dalej. Czy taki hodowca przeprowadził badania w kierunku testów psychicznych? To jest bardzo ważne, bo jak posiadamy dzieci, no to umówmy się, no nie róbmy sobie tutaj żartów. Następna rzecz, czy przeprowadził badania w kierunku dysplazji? No i teraz jaka jest odpowiedź? No nie, no bo po co? Przecież takich hodowców, takich pseudohodowców to nic nie dotyczy. Oni mówią, że my mamy psy do pilnowania, nie na wystawy. Nie ma większego kretynizmu i większej bzdury. To nie są wystawowe psy, ale owszem, można je wystawiać. I teraz można się też spytać takiego pseudohodowcy czy hodowcy, jakie on ma sukcesy wystawowe, jakie jego potomstwo osiągnęło sukcesy wystawowe, czy psy z jego hodowli, prawda? To są bardzo ważne, istotne rzeczy. Kupując takiego psa, Państwo musicie dostać metrykę. Jeżeli taki pies jest zakupiony w Rosji, czy z Ukrainy, czy z Białorusi, to taki rodowód powinien na Państwa być imiennie wystawiony. Imiennie. Nie, że ma rodowód, ma rodowód i ktoś mówi pełne papiery albo papier wszystko przyjmie. Co to są za kretynizmy? Nie dajmy się czymś takim omamić. Albo, że proszę pana, ten pies to jest tak piękny, taki, taki sraki. To są wszystko bzdury. Szanujmy rasę przede wszystkim. Wszystkie tutaj psy, które widzicie, tu są psy importowane. Przepiękna suka Turkmenka tam stoi, czarna z białym. Potap. To są importy i moje psy z uszami, wszystkie w tym samym wieku. Gorilla 6 miesięcy. Przepiękna, przepiękna suka. Mandalka. Także to są psy zdrowe, stabilne psychicznie. Nie boję się je puścić z dziećmi. To jest bardzo, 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 bardzo ważne. Chodź tu, Potapie, chodź tu, Potapie. Także przesłanie jest jedno. Kupujcie Państwo psy z dobrych skojarzeń. Pytajcie, czy hodowla jest zarejestrowana w ZKWP, bo to jest super ważne. Nie dajcie się nabrać, że to są psy tylko do stróżowania, jak mówią ci pseudohodowcy, no bo coś powiedzieć muszą, tak? Sprawdzajmy to. Sprawdzajmy to i nie dajmy, i przede wszystkim proszę okazać papiery na dysplazję, proszę okazać testy psychiczne i tak dalej. Jeżeli tego ktoś nie ma, a będzie mówił, no bo to z Ukrainy tam rodzice mają i tak dalej. Gówno rodzice mają, nic nie mają.
I na Ukrainie są bardzo teraz kiepskie psy. Jeżeli chodzi o Rosję, to jest to samo. Nie jest łatwo nabyć psa z Rosji, bardzo dobrego psa. Nie jest łatwo. Chodźcie, poda. Chodź, chodź tu. Chodź tu. Chodź tu, chodź tu. W tym psie fantastyczne linie, fantastyczne ilie. Ilkindzi Klowi. Pies z takim charakterem i takim wyglądem, że jakby Państwo podeszli pod bramę, to by Państwo nawet nie podeszli na 2 metry. Fantastyczny ruch. Pokaż no go tutaj. Fantastyczny ruch, fantastyczny ruch, fantastyczny ruch. Chodź tu. Chodź tu, Potapku. Kręć go tego chłopaka. Kręć go tego chłopaka. I to się bawi z moim synem. To jest przepiękne. Turkmenka. Proszę zobaczyć, znowu głowy, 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 o których ja mówię, podwójne cegły. To są azjatyckie głowy. Jeżeli ta głowa ma przejście takie, no to to jest głowa straszna. Na to zwracajcie uwagę, kochani, co wy kupujecie, co wy chcecie. Bo dzisiaj to, co czytacie, to się ma nijak do tego, co oferuje rynek, niestety. Więc trochę muszę włożyć tego kija w mrowisko, bo się dzisiaj po prostu psy sprzedają z pseudohodowli. I później ludzie dzwonią i mają pretensje i że to nie jest taki pies i że niestety oni nie wiedzieli, oni nie wiedzieli. No to już dzisiaj będziecie wiedzieć, bo ja wam o tym wszystkim mówię. I tym akcentem dziękuję za dzisiejszy odcinek. Kochani, pamiętajmy, kupujmy psy ze świetnym rodowodem. Pytajmy o testy psychiczne, pytajmy o dysplazję, pytajmy, czy jest zarejestrowana hodowla w związku kynologicznym. I na tej podstawie i wybierajmy psy z doskonałych skojarzeń, fantastycznych, których jest dzisiaj bardzo mało, niewiele. Jeśli chcemy mieć Azjatę takiego, o jakim czytamy. Natomiast jeżeli chcemy mieć psa z pseudohodowli, byle jakiego, komuś takiemu tylko chodzi o to, żeby tego psa sprzedać. Nie zależy mu, już nie mówię, co się dzieje z tymi sukami, które rodzą te psy, bo to jest utopia po prostu. U nas wszystkie suki po prostu żyją, mają się wspaniale, super i mają po 8-10 lat te stare zwierzęta, 7 i tak dalej. I takie zwierzęta możemy, i Państwo doskonale o tym wiecie, możemy Państwu pokazać. A tam nic nie wiadomo, nic nie wiadomo, co jest po czym, co jest gdzie, i czy coś żyje, czy nie żyje i tak dalej. Tylko możemy polegać na tym, że ktoś nam coś tam powie i z tym się może trzeba zgodzić. To jest wielka bzdura. No jeżeli ktoś ma 200 psów i mówi, że jest największy, czy tam 70, czy 50, to po prostu zlitujcie się i nie róbmy tego. Bierzmy dobre psy, ratujmy rasę po prostu, bo rasa będzie się miała coraz gorzej z roku na rok.
Wszystkiego dobrego, pozdrawiam Państwa, cześć, to wszystko z hodowli Duchy Gór.